Po nieprzespanej nocy ledwo żywy lord Wiadro budzi się na deptaku w Sopocie. O, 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 na cycki księżniczki Lejli, ale mnie głowa rypie. Matko Bosko, gdzie moja ręka?
Tato, dlaczego przeszedłeś na ciemną stronę mocy?
Wiesz, z początku nie chciałem, ale jacyś leszcze powybijali mi szyby w Mercedesie i nerwy mi puściły.
Ojcze, nie zostawiaj mnie, nie poradzę sobie bez ciebie.
Nie bój nic, Luka, wszystko będzie git, dasz radę.
Obawiam się, że nie. Jestem taki zagubiony.
Jakoś to będzie. Pij na noc kakałko, za dnia jedz bananki, to uspokaja. A przy weekendzie zabierz jakąś małolatę na hotel i zbij ją mocno po pupie.
Nic nie rozumiesz, tato. Jeśli odejdziesz, wymięknę jak kupa podczas mrzawki. Ja sobie nie poradzę.
Oj, poradzisz, poradzisz. Przestań już dramatyzować.
Nie poradzę i basta. Jak byłem u dentysty, zajumali mi portfel z płaszcza. W środę zapłaciłem za naprawę telewizora, w czwartek okradli mi mieszkanie. Trafiłem Totka w dychę, ale nagroda przepadła. Nie mogłem odebrać, bo walczyłem wtedy z Imperium.
Uuu, mało lat. Nieźle se nagrabiłeś.
Jakby tego było mało, od tygodnia szczypie mnie jak sikam.
Spałeś z Lejlą?
Ja? W życiu.
Ja już mam z górki, Luka. Kasy ci nie pożyczę, bo i tak nie oddasz, ale myknij mi ten puzon z głowy, gdyż chcę cię zobaczyć na własnoocznie. Dzim, dzim.
Kurza twarz, tato. Wyglądasz jak skocz po wino i nie pij z nami.
Ue! Luka, coś tu okrutnie sztynksi.
Przepraszam, nie zdążyłem do łazienki przed walką i jak tak na mnie skoczyłeś z mieczem od tyłu krzycząc uuu! Chciałem puścić bączka, ale Ambroży Kleks mi wyleciał.
Odchodzę, Luka. Wiem, że powinienem rzucić jakimś cwanym tekstem na pożegnanie, ale nic se nie przypominam.
Nie szkodzi, tato. Powiedz cokolwiek.
Dobrze więc. Pice, cyce i donice, łap za pióra zakonnice, hej! Zakrzyknął lord Wiadro, po czym odjechał.